Dzień dobry Państwu. Z tej strony Eugeniusz Sendecki, Telewizja Narodowa. Rozmawiamy na koniec lutego, to jest dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i mamy już listę komitetów, które chcą zarejestrować kandydatów do głosowania. Na razie z tych wszystkich komitetów, które się zarejestrowały, jedyną osobą, która jest formalnie zarejestrowana jako kandydat i na pewno będzie na liście wyborczej, jest pan doktor Mentzen. Ja tutaj zamieszczam najnowszą, to znaczy z dwudziestego ósmego, z dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego listę komitetów. To jest zrzut ekranu z, proszę bardzo, z data dwudziestego ósmego lutego, czyli najświeższa z tego dnia z Państwowej Komisji Wyborczej. No i tymi czerwonymi kropami pozwoliłem sobie zaznaczyć kandydatów, którzy według mnie są bliscy idei narodowej. Są to kandydaci z naszej strony barykady, którzy są godni uwagi i warto, warto wesprzeć zarejestrowanie ich, czyli zebranie stu tysięcy głosów, żeby mogli wziąć udział w tej takiej ostatecznej kampanii wyborczej, żeby byli na liście do głosowania. I dlaczego o tym mówię? Bo nie ukrywam, że liczę na to, że za trzy lata, a może prędzej, jak będą wybory do parlamentu, może i do samorządu, może jeszcze jakieś inne, liczę na to, że te środowiska, które stoją za tymi dziesięcioma kandydatami, zorganizują, że wspólnie zorganizujemy listę wyborczą do Sejmu, listę wyborczą partyjną, która będzie brała dotacje i ta dotacja będzie uczciwie, zgodnie z ilością zebranych głosów, dzielona między ludźmi, działaczami, którzy no, naprawdę są Sami Państwo wiecie, że działacze w, w, patriotyczni w Polsce są źle traktowani, są niedofinansowani, nie trafiają do nich żadne subwencje ani dotacje partyjne, a szkoda. I to się źle dzieje, bo do złych partii, tych tutaj, nie będę ich wymieniał, ale Państwo wiecie, to są partie, których ja nie lubię. W tych partiach, niektórych przynajmniej, tych, których ja nie lubię, to ta dotacja jest jakoś tam dzielona. Działacze szeroko rozumianego obozu antynarodowego, czy może narutowiczowskiego, ci działacze mają lepiej niż działacze, niż działacze patriotyczni. A ja chcę, żeby działacze patriotyczni byli działaczami pełną gębą, żeby mieli swoje fundusze, które idą na działalność, na reklamę, na propagandę, na, na, na ekspertyzy partyjne, polityczne, na to, żebyśmy sprawowali władzę skutecznie. Do tego są potrzebne pieniądze. No i tutaj y, macie dziesięciu kandydatów, czterech na tej części, y, o tutaj sześciu. Wymienię: pan Artur Bartoszewicz, y, Eugeniusz Maciejewski, Jolanta Duda, Kamil Całek, y, Krzysztof Tołwiński, Maciej Maciak, Marek Woch, Wiesław Lewicki, Włodzimierz Rynkowski i Wojciech Papis. Myślę, że to są ludzie, których trzeba wesprzeć i proszę Państwa o to, telewizów Telewizji Narodowej, żebyście to zrobili. I żeby było jasne, że ja tutaj w swoich kalkulacjach politycznych będę głosował, o ile uda mi się zebrać podpisy i o ile uda się zarejestrować go i będzie na liście kandydatów, czyli na karcie do głosowania. Moim najbliższym kandydatem jest Wiesław Lewicki, <clears throat> z którym jestem już posłowie i on już jak najbardziej podejmie się tego zaszczytnego dzieła, chlubnego i przejdzie do historii jako twórca listy partyjnej, która weźmie patriotów na swoje, na, na, na swoje komi- znaczy komitetu partyjnego, który weźmie na swoje listy działaczy ze wszystkich szeroko rozumianych patriotycznych środowisk i zrobimy taką listę i dostaniemy się do Sejmu i będziemy tą dotację dzielili sprawiedliwie, czyli zgodnie z parytetem zebranych głosów. Moim zdaniem, według mojego bardzo głębokiego odczucia, ta lista jeszcze jest niepełna. Brakuje mi na niej dwóch osób, Jakuba Perkowskiego i Sławomira Zakrzewskiego. Jakub Perkowski jest znany i wielokrotnie pokazywałem planszę. Oto właśnie jest, gdzie ten, o Jakub. Proszę bardzo. Jest Jakub. I jest I jest Zakrzewski. Mhm. Mhm. I Zakrzewskiego. Dlaczego uważam, że powinny te dwie osoby zostać i być, zostać, no przynajmniej te tysiąc głosów dostać, podpi- tysiąc podpisów i być na liście. Perkowski jest nam znany z bardzo dobrej działalności <clears throat> w ramach szeroko rozumianej Konfederacji. Natomiast Sławomir Andrzej Zakrzewski jest tą osobą, która podjęła się i od sierpnia prowadzi pikietę przed ambasadą U S A, pikietę przeciwko wojnie, pikietę na, na rzecz ochrony dóbr słowia-, słowiańskich, polskich. A więc Sławomir Andrzej Zakrzewski i Jakub Perkowski potrzebują naszego wsparcia i udzielmy, udzielmy tego, tego, tych podpisów, zbierzmy te podpisy wśród znajomych, polećmy, żeby się ludzie podpisywali, bo Zakrzewskiego trzeba wynagrodzić właśnie za to, że tą pikietę organizuje, więc kandydatem powinien być. Bardzo, bardzo wszystkich po to, o to proszę, żeby go wspierać. Przy zachowaniu tej wiedzy, że politycznie tutaj, żeby było wiadomo, ja jestem w Stronnictwie Narodowym imienia Dmowskiego Romana, politycznie układam się ze Związkiem Słowiańskim mecenasa Rynkowskiego, o tutaj na samym końcu jest mecenas Rynkowski, przeostatni, przepraszam, nie na samym końcu, na samym końcu jest Wojciech Papis, więc Włodzimierz Rynkowski, a politycznie posłowie jestem już z panem Wiesławem Lewickim. Rozmawiałem i znam pana Marka Awocha, bardzo dobry kandydat. Macieja Maciaka znam od lat, tak samo Krzysztofa Tołwińskiego. Krzysztof Tołwiński, trzeba go pochwalić za to, brał udział w pierwszym marszu Dmowski na zamek. Kamila Całka jeszcze znam, jak działał u Stonogi. Jolantę Dudę znam, to jest pani z szeroko rozumianej Konfederacji, dobra, wartościowa kandydatka. Eugeniusz Maciejewski też brał udział w marszach Dmowski na zamek, więc to na pewno sprawdzona, dobra osoba. No i Artur Bartosiewicz, przepraszam, Artur Bartoszewicz. Rozmawiamy z nim na temat wsparcia i ogłoszenia jako rozwiązania antysystemowego wprowadzenia kamer w służbie zdrowia. Jak Państwo wiecie, wprowadziłem kamery w Warszawskiej Izbie Wytrzeźwień i dla mnie, dla mnie osobiście jest to niezwykle ważny temat, więc jeżeli pan Artur Bartoszewicz na swój sztandar wciągnie właśnie wprowadzenie kamer i będzie to zalecał, no to przyznam się, że będzie to chyba kandydat najbliższy mi pod względem merytorycznym, pod względem właśnie, no jak wiecie Państwo, jestem lekarzem i za to, że wprowadziłem kamery w Warszawskiej Izbie Wytrzeźwień, byłem prześladowany, jestem, byłem i do tej pory jestem prześladowany, nie mogłem zrobić specjalizacji, działa się krzywda mojej rodzinie, także no, No ciekawe, czy inni kandydaci te wprowadzenie kamer w Warszawskiej Izbie Wytrzeźwień i w ogóle jako rozwiązanie systemowe zaproponują, pochwalą to, co udało się zrobić w roku dwa tysiące czwartym, dwadzieścia jeden lat mija, i pociągną sprawę dalej, bo to jest niezwykle potrzebne. Kontrola narodowa nad y, sprawami służby zdrowia i w ogóle nad szkołami, nad y, działalnością policji, nad porządkiem publicznym, to są kamery. Nie będzie kamer, do których my mamy dostęp, nasze firmy ochroniarskie, no to będzie, y, będziemy monitorowani przez Mossad, a jak przyjdzie, jak ktoś nas skrzywdzi, to się okaże, że monitoring y, zginie, że nie będzie informacji, kto nam zrobił krzywdę. A więc, żebyście Państwo wiedzieli, jak ważne to jest rozwiązanie, i mówię to przy okazji omawiania kandydatury pana Bartoszewicza i informuję Was, żebyście wiedzieli, nie mam z nim żadnych nieczystych konszachtów. Rozmawiamy na temat wprowadzenia kamer jako rozwiązania systemowego. Także jest dwudziestego ósmego lutego, mamy taką sytuację, jest dziesięciu wartościowych kandydatów, jest dziesięć fajnych komitetów, wszystkie i jeszcze dwa tworzące się, Perkowski i Zakrzewski, więc myślę, że tych dwunastu kandydatów te komitety niech zarejestrują. Na pewno jest nas sto tysięcy, więc jeżeli nas sto tysięcy pomożemy, to będzie bardzo ważna kampania wyborcza i wtedy sobie wybierzemy najmocniejszego kandydata. Nie chcę przesądzać którego, ale ja już mam trzy typy. Trzy typy, będziemy się musieli porozumieć dosyć szybko i wtedy może nasz kandydat wejdzie do drugiej rundy i wygra. Zobaczymy, zobaczymy, czy, czy uda nam się pokonać kandydatów, o których już wiemy, że są systemowi. Yy, także, także proszę Państwa, yy, ja się nazywam Eugeniusz Sendecki, takie jest moje stanowisko polityczne. Przy okazji jestem również wiceprezesem Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana, którego prezesem jest kolega Ludwik Wasiak, pan generał Polskich Drużyn Strzeleckich. I właśnie, yy, yy, właśnie nasz, nasz prezes, o tutaj Państwo widzicie, nasz prezes dał mi wolną rękę, żeby te, w tych wyborach tak ustawiać sprawy, żeby to przyniosło chlubę naszemu stronnictwu i korzyść naszemu narodowi. A zatem mówię tak, jak powiedziałem. Czołem wielkiej Polsce.